Hejka wszystkim, tutaj Arabella Silentwater, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj mamy środę, jest to aktualizacja, mamy dokładnie 22 marzec, więc jeżeli jesteście zainteresowani, to bardzo serdecznie Was zapraszam do oglądania. Okej, słuchajcie, dzisiaj będziemy sobie trenować konia wraz z Anne, ale zanim do tego przejdziemy, tutaj macie moich 5 ostatnich subskrybentów, bardzo wam wszystkim dziękuję. Również zapraszam Was na mój serwer na Discordzie Arabelki, do którego link jest w opisie każdego filmu i na moje media takie jak Facebook, TikTok czy Instagram. A teraz już sobie bez zbędnego przedłużania przechodzimy dalej do odcinka. Tak jak prawie co tydzień rozpisałam sobie na karteczce taki opis aktualizacji. No, przeczytam Wam. Anne szuka sobie nowych zajęć po tym, jak się wydostała z tej Pandory. No i została poproszona o trenowanie młodej Cayenne. No i ze względów bezpieczeństwa musimy jej pomóc. Anna znajduje się na dużym wybiegu przy farmie Steve'a, czyli dokładnie za mną tutaj, właściwie obok mnie. Aby wziąć udział w tym zadaniu, należy być graczem Star Rider oraz poznać Beatrix w Forcie Maria, dzięki czemu tam będziemy mogli budować to jej zaufanie. Kolejne zadania fabularne pojawią się, uwaga, w maju, więc czekamy w maju na zadanka fabularne. A natomiast w następnym tygodniu pojawi się nowy automat stanów naszego konia, który sprawi nam nowe wrażenia jeździeckie, czyli tutaj coś będzie ta aktualizacja. No, ja myślę, że naprawdę będzie bardzo fajnie i się nie mogę doczekać. Także już bez zbędnego przedłużania jedziemy do Anny, porozmawiać sobie z nią. Tutaj jest. Jest już troszeczkę ludzi tutaj. O, Arabella, co za miła niespodzianka. Dowiedz się, co Anna robi w Srebrnej Polanie. To jeden z takich dni, kiedy dziwnie się czuję na dworze. Tyle czasu otaczał mnie róż, że te wszystkie kolory są wręcz przytłaczające. Jednak dzięki temu, że nie mogę dosiadać Concord, nauczyłam się sporo o dosiadaniu i trenowaniu różnych koni. Kiedy Mark ze stajni Jorvik poprosił mnie o pomoc z młodą klaczą, od razu się zgodziłam. Oto Cayenne. Jest młoda, niedoświadczona i płochliwa. Jest naprawdę kochana, ale potrafię ją wystraszyć nawet liście opadające z drzew. Potrzebuję trochę więcej doświadczenia, więc prowadzę z nią trening w nowym otoczeniu. Concord w niczym nie pomaga. Ma zły wpływ na temperament Cayenne. Wina leży po stronie Tinkana. Dużo się bawi w Akuku z Concord, więc ostatnio jest rozbrykana. Hej, masz może trochę wolnego czasu? Próbuję przyzwyczaić Cayenne do różnych ludzi i koni. A do tego fajnie by było chwilę pobyć razem i móc wspólnie poćwiczyć. Jasne. Chętnie wskoczę nawet na nie swoje siodło i na nie swojego konia.
Właśnie zaczynałam przygotowania na dzisiejszą przejażdżkę, kiedy się zorientowałam, że zostawiłam w stajni zestaw do czesania. Wczoraj próbowałam zostawić Cayenne samą, ale prawie od razu wyskoczyła z wybiegu. Możesz przynieść mi mój zestaw, kiedy będę dotrzymywała jej towarzystwa? Powinien być gdzieś w stodole Steve'a w czerwonym wiadrze. Pomóż Anne znaleźć przedmioty potrzebne do opieki nad końmi. Dobra. Trochę na ślepo jadę. Muszę sobie w ogóle trochę oddalić kamerę, bo nie widzę nic. O, pole widzenia dokładniej. Trochę mam teraz za daleko. No, nie, nie mogę tak. Chyba teraz będzie idealnie. Dobra, zestaw do czesania to tutaj mamy. Pomocna dłoń, warunki spełnione. O nie! Arabella. A! No przecież miałam jechać w tamtą stronę, co ja robię? Dobra. O matko. W ogóle, kochani, trochę się u mnie tutaj był taki... Miałam lekką przerwę od kanału, nagrywałam tylko aktualizację, ale spokojnie już od przyszłego tygodnia lecimy sobie dalej i... No, na spokojnie już teraz. O to mi chodziło, dziękuję. Przyzwyczajenie Cayenne do różnych ludzi to część jej treningu. Pomożesz mi z tym? Wyczesz Cayenne. Potrzebuję tą szczotkę. Dobra. Teraz widać mój bałagan w inwentarzu. Dobry konik Cayenne. Chcesz pomóc mi wyczyścić kopyta Cayenne? Zajmij się jednym z przednich, a resztę zostaw dla mnie. Wyczyść kopyta Cayenne. Dobra. Okej. Jest to niebo lepiej niż w zeszłym tygodniu, kiedy zaczęłam z nią pracować. Twoja obecność w jakiś sposób ją już uspokaja. Muszę teraz siedzieć na koniu. Gdzie mój koń? Tu. W sumie nie ma aż tyle ludzi. Wygląda na to, że Epic Cupcake uspokaja Cayenne bardziej niż Concord. Wybierzmy się na przejażdżkę. Pomóż Anne jadąc przed nią na wybiegu. Nie jedź jednak zbyt szybko. Cayenne rzadko bywa dosiadana i zawiązuje mocne więzi z innymi końmi. Pojedź przede mną, wtedy łatwiej będzie mi dostosować chód i zachęcić ją do poruszenia się w kierunku, który wybiorę. Istnieje ryzyko, że poprowadzę Cayenne w tył twojego konia. To taka forma hamulca awaryjnego. Nie jedź zbyt szybko, a wszystko będzie w porządku. Nie zwraca uwagi na Concord. Za nic w świecie nie przerywa swojej zabawy. Okej, to kłusem może pojadę sobie.
Dobra. No i generalnie to tak jak mówiłam, w przyszłym tygodniu sobie wracamy z powrotem z <laughs> regularnymi odcinkami, z harmonogramem i tak dalej. Co będzie w przyszłym tygodniu? Jeszcze nie mam pojęcia. Spróbuję sobie coś ponagrywać. A, muszę jechać wolniej. Spróbuję sobie coś ponagrywać. A, muszę się cofnąć w takim układzie. Czyli trzeba jechać stępem, a nie kłusem. Okej. Postaram się coś ponagrywać na zapas, może też na przyszły tydzień, żeby było. No. O nie, co się stało? Dobra, słuchajcie. Ja to zrobię, ale to wam przyspieszę, bo mnie potem stresuje, że ja tak jadę i nic nie gadam, i potem się rozpraszam. Więc ja wam to po prostu przyspieszę. Dobra, słuchajcie, udało się. I jedziemy teraz do Anny porozmawiać. Dobra robota, Cayenne. Wydaje mi się, że naprawdę lubi twojego konia. W porządku, pora na szybsze tempo. Czekamy na ciebie. Jedź przed Annę i Cayenne. Teraz szybciej. Nie, Boże, a mnie teraz to stresuje. Bo nie wiem, jak mam jechać. Czy mam jechać cały czas kłusem i... Dobra. O, kłusuję, dobra, kłusuję. Muszę przyspieszyć, teraz galop, dobra. W ogóle napiszcie mi w komentarzach. Tak może będę zadawała wam pytanka jakieś, żeby tak bliżej się z wami poznać. Czy jeździcie konno w realu i na jakim jesteście poziomie? Ja osobiście wróciłam do <laughs> jazdy konnej po 5 latach przerwy. 3 miesiące temu wróciłam. Wróciłam 3 miesiące temu po 5 latach przerwy i naprawdę uważam, że to jest jedna z lepszych, to była jedna z lepszych decyzji w moim życiu i naprawdę jestem teraz na takim etapie, gdzie już tak bardziej kierunkuję się na moją przyszłość, bo no, w sensie, kurczę, <laughs> w sensie ja Nie mówię wam swojego wieku. Nigdy, ale już, że tak to ujmę, jestem bardzo blisko matury. Nie, że w tym roku, ale jestem generalnie bardzo blisko matury. No i po prostu, wiecie, już tak muszę się kierunkować, studia, to co chcę robić też tak, wiecie, tak <laughs> świadomie muszę zacząć żyć i po prostu tak wybieram już teraz to, co dla mnie najlepsze i zdaję sobie sprawę, że no, tak z 90% moich widzów jest na pewno o wiele młodszych ode mnie, są na w ogóle innym etapie życia i w ogóle mają inne priorytety. Ja to bardzo rozumiem, dlatego tak trochę mi ciężko to, wiecie, wam wytłumaczyć, ale po prostu już i tak bardziej kierunkuję i uważam, że właśnie powrót do jazdy konnej to jest jedna z lepszych decyzji w moim życiu, ponieważ pozwoliła mi się tak bardziej trochę ukierunkować też życiowo, trochę tak, no tak wiecie, jakieś marzenia i tak dalej. Dobra, może kiedy indziej. Zrobiliśmy naprawdę dużo postępy, Arabella. Dziękuję, na dzisiaj wystarczy. Kończenie treningu, kiedy wszystko idzie dobrze, może wydawać się dziwne, ale nie można przytłaczać niedoświadczonego konia. Zatrzymajmy się i zjedźmy klasyczną jorwicką przekąskę. Możemy najpierw pojechać na pastwisko i puścić konie luzem. Prowadź! Pojedź na pastwisko przy farmie Steve'a. Anne pojedzie za mną, dobra. A, już chyba... A, Cayenne jedzie w zależności jak jest blisko. Ale super! Wow! Mega mi się to podoba. Czyli gdzie musimy jechać? Wow! Jedzie, jedzie, spoko. Okej. Tutaj chyba. Tak? Nie? Aha. Tutaj. Dobra. Okej. Jesteśmy! Zaczekaj chwilę, puszczę konie. Zawsze biorę ze sobą coś do jedzenia i picia, kiedy wybieram się na przejażdżkę. Co wolisz, kakao czy coś gazowanego? Epic Cupcake może zostać na pastwisku razem z Cayenne i Concord. Wróć do mnie, kiedy cała trójka tam będzie. Usiądź z Anną i przeprowadźcie rozmowę od serca. O, podoba mi się! Nie będę ściągała sprzętu z mojego konika, bo szkoda mi czasu po prostu. Ale niech sobie tutaj zostanie. Na spokojnie. Że tak powiem, poluzowałam popręg. <laughs> Możemy usiąść tutaj sobie. Miło znowu jeździć konno, ale brakuje mi mojego siodła do ujeżdżania. Mam za długie nogi, żeby wygodnie mi się siedziało w siodle Cayenne. Arabella, było super. Wiem, że od mojego powrotu jestem dość nieobecna, ale myślę, że za jakiś czas wszystko wróci do normy. Mam dla ciebie pytanie. Jak uważasz, jaki jest twój cel na Jorviku? Naucz się jeździć jak najlepiej, uratować wyspę przed mrocznymi siłami.
Nawiązać jak najwięcej przyjaźni. Nie dziwię się, znasz chyba każdego po tej stronie wyspy. Wszyscy jeźdźcy duszy uważają cię za spoiwo, które łączy naszą grupę. Wracam do normalnego życia po Pandorii. Najtrudniej było się przyzwyczaić do tego, że ludzie się na mnie gapią. Zawód modelki i robienia zdjęć to jedno, ale kiedy ludzie patrzą na ciebie jak na dziwadło, to zupełnie inne doświadczenie. Właściwie to mój przyjaciel Derek pomógł mi się z tym pogodzić. Nigdy się nie uśmiechałam na zdjęciach, ale od jakiegoś czasu w trakcie sesji na twarzy pojawia się mi wielki, głupawy uśmiech. Kiedy patrzę na fotografię, widzę siebie, z którą czuję się dobrze. Mimo wszystko całe to doświadczenie mnie zmieniło. Doskonale wiem, że nie byłam zbyt ciepłą osobą, ale przynależność do jeźdźców duszy i posiadanie szczytnego celu ocalenia Jorvik nauczyły mnie pokory. Elizabeth kiedyś mi powiedziała, że słońce może ogrzać, ale może też poparzyć. Muszę zdecydować, jakim słońcem chcę być. Dziwniejsze wydarzenia pomogły mi w dokonaniu wyboru. Dzisiejsze. Arabella. Nie chcę już parzyć, chcę dawać ciepło. Dzięki za wspólny czas. Dzisiaj był dobry dzień. Wysłuchaj Annę. Jestem bardzo zadowolona z postępów Cayenne. Poczynionych w dużej mierze dzięki tobie. Może uda nam się je podtrzymać i spotkamy się jutro. Możemy wybrać się razem na przejażdżkę, o ile przyjedziesz na spokojnym i bezpiecznym koniu. Epic Cupcake idealnie się do tego nada. Będę na ciebie czekać. No dobra, to teraz, żeby już tutaj zbędnie nie przedłużać, pójdziemy sobie, znaczy w sensie, żeby nie robić dwóch odcinków, to ja po prostu pójdę, że tak powiem, się przespać i za chwilkę dokończamy te zadanka. Mamy nowy, piękny dzień i jedziemy do Anny. Dobra. Cześć Arabella, masz ochotę na przygodę? Spotkaj się z Anne przy farmie Steve'a. Od wczoraj nie mogę się doczekać, żeby wrócić na siodło. Pomyślałam, że możemy przejechać się przez wioskę. Co o tym sądzisz, Concord? Concord? O, znowu się bawi. Szukanie jej może zająć cały dzień. Powinna być na tym pastwisku. Są na nim inne konie, więc Concord nie będzie samotna, kiedy pojedziemy. Pojedźmy do Srebrnej Polany. Cayenne będzie miała po drodze mnóstwo okazji, by się rozproszyć, ale twój koń będzie miał na nią świetny wpływ. Przygotuję ją i możemy ruszać. No dobra, to jedziemy. <laughs> Wszystko gotowe, jedziemy? Przez wioskę prowadzi szlak, którym możemy jechać. Pomyślałam, że na początek farma Marleya może być dobrym celem podróży. Będę jechała za tobą. Pamiętaj, dostosuj szybkość tak, żebyśmy mogły nadążyć. Podążaj szlakiem przez miasteczko Srebrnej Polany. Dobra. Teraz będę musiała chyba trochę zwolnić. Dobra, wiecie co, ja wam to przyspieszę, bo to pewnie będzie dosyć żmudna robota, ale bardzo mi się podoba ta aktywność. O nie, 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 Arabella, cofnij się. Dobra, bardzo mi się podoba generalnie ta aktywność. No. I ja wam to po prostu przyspieszę.
Oj, co tutaj się wydarzyło? O nie. Zaraz będzie zła na Concorda. A, Concord! Concord, ty szelmo! Jak ona się tu dostała? Znajdź Cayenne, zanim wpadnie w tarapaty. Nic mi się nie stało, będę mieć najwyżej siniaka. Ty znajdź Cayenne, a ja zamienię słówko z Concord. Zaczekaj tylko, aż znajdę Tinkana i nagadam mu tak, że odechce mu się niebezpiecznych zabaw. Dobra, to musimy znaleźć teraz Cayenne, gdzie ona nam zwiała. Dobra, tutaj pobiegła gdzieś. Nie, to kwiatki, gdzie ja jadę? To nie tam. Nie, nie tu, tu. O, tu. Dobra. Ślady kopyt. Dobra. Trawa wygląda, jakby została zdeptana przez konia, czyli jesteśmy w miarę blisko. Tutaj. Takim zygzakiem jechała. Zygzak McQueen. <laughs> Cayenne aka Zygzak McQueen. Ja już po prostu tylko sobie skręcam i... Jak Zygzak McQueen tutaj lecą. Złoty tłok i złotą kietę. O, dobra, to już dalej nie mogę wam śpiewać. No. <laughs> Dobra. No jak daleko mogło pobiec? To była chwilka. Jest, tutaj jest. A, nie ma. A, tam jest. To Cayenne, chyba wszystko w porządku. Cayenne jest bardzo płochliwa. Lepiej ją złapać, zanim zrobi sobie krzywdę. Podejdź do Cayenne, nie płosząc jej. Oj.
Nie wiem, czy ja muszę to zrobić na pieszo, czy mogę koniem. A, zrobię koniem, bo on ją podobno uspokaja. A, na pieszo. Dobra. A, to typowe to to. Dobra. O nie! Muszę poczekać, aż jej się zrobi te zielone. Nie mogę się zbliżać na razie. No dalej, niech się zrobi zielone, please. Jej! No co? Dobra, dobra, szybko, szybko, jak najbliżej. No nie. No nie, no. Dawaj. Jej, idziemy, idziemy, idziemy. Jej, dobra. O. Proszę, przecież jestem miła bardzo. Nie. O, dobra, dobra. Nie no, please. Cayenne. Dobra, idziemy. O nie. Znowu będziemy czekać godzinę. Dobra. Szybko, szybko. No nie. A już jesteśmy tak blisko. Jest moment. Tak, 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 teraz. Jest! Mamy to! Udało się! Dobra. Iha! Prych, Epic Cupcake uspokaja Cayenne, kiedy znajduje się blisko niej. Być może Epic Cupcake poprowadzi ją do Anny. Wróć z Cayenne do Anny. Dobra. Czyli po prostu Cayenne jedzie za nami. Okej. Jedzie za nami, no to w porządku. Jak pojadę szybciej, to nie przyspiesza ona, więc... Oj, skała. Nie! <laughs> O nie! Dawaj, dawaj! Czy ona za mną nadąża? Powinna. Dobra. To wracamy do Anny szybciutko i jak będziemy na miejscu, to wracam do was. I jesteśmy na miejscu. Aiden, niech będą dzięki. Wszystko z nią w porządku. Mam nadzieję, że ta cała sytuacja cię nie wystraszyła, Arabella. Porozmawiałam z Concord, kiedy cię nie było. Byłam lekko zdenerwowana, a jej było przykro z powodu tej całej sytuacji. Myślę, że od teraz będzie się bawiła w Akuku tylko z Tinganem. Że żuję. <laughs> Chichoczę. O, Concord, nie da się na ciebie gniewać. Jesteś przecież małym dzieciątkiem.
Cóż, nie liczyłam na niespodziewaną randkę z ziemią, ale najlepszy trening jest wtedy, gdy konie spotykają nieoczekiwane sytuacje. Cayenne nic się nie stało. Nigdy nie wiadomo, w jakie tarapaty może wpaść koń, który uciekał. Wystarczy przygód na dziś. Wróćmy na wybieg, zanim pojawią się kolejne kłopoty. Wróć na wybieg przy farmie Steve'a. Czyli za daleko, nie wyjechaliśmy. <laughs> Okej. Dobra, ale czy ona jedzie ze mną normalnie, czy ja muszę... Tak, jedzie. Okej. Zaraz wrócimy. I jesteśmy, moi drodzy. Jeszcze daję tylko... O, już coraz więcej ludzi tu jest. Nie! O nie, nie mogę trafić! Jest. Nie wszystko poszło zgodnie z planem, ale to się zdarza przy ćwiczeniu młodych koni. Przynajmniej nie zajęło to zbyt dużo czasu. Uważam, że po upadku trzeba wrócić na siodło jak najszybciej, o ile nie stało się nic poważnego, rzecz jasna. Na szczęście mogłam liczyć na twoją pomoc. Popatrz tylko na Concord, jest taka szczęśliwa. Porozmawiaj z Anną o koniach i życiu. Ciekawe, czy rozpoznałam swoją Concord w tym psotnym zwierzęciu, kiedy dorośnie. Będzie istniała między nami więź, w końcu jestem mistrzem duszy, a ona moim koniem strażnikiem. Ale część mnie zawsze będzie tęskniła za starym druhem. Tak czy inaczej już jesteśmy. Nie wszystko poszło zgodnie z planem, ale trening Cayenne idzie dobrze. Dzięki obecności innych koni nabiera coraz więcej pewności siebie. Z kolei ja jestem coraz bardziej pewna siebie w pracy z końmi i ludźmi. Powiedz mi szczerze, Arabella, co myślisz o moich metodach treningowych? Moje są takie same. Dobrze wiedzieć, że podobnie myślimy. Dzięki temu nasza więź jest silniejsza, prawda? Gdzie tu jest to? O. Kończy nam się wspólny czas, Cayenne. Mark niedługo przyjdzie sprawdzić, co u niej słychać. O wilku mowa. Patrz, kto przyszedł, Cayenne. Upewnij się, że Cayenne wróci do swojego właściciela. Hej, Mark! Jesteś w samą porę. Właśnie kończymy trening. Dobrego dnia wszystkim! Cayenne, to naprawdę ty? Ma iskrę wokół i ten dumny krok. Udało wam się zdziałać cuda. Szybko się uczy. Było po drodze parę problemów, ale nabrała mnóstwo pewności siebie. Anna, Arabella, cieszę się, że dzięki wam Cayenne nabrała odwagi. Możesz wracać do domu? Tak jest, bez problemu. Muszę cię tylko ostrzec, że brakło nam czasu na trening z tyczkami. Nie szkodzi, zrobię jej krótką przerwę, zanim przejdziemy do tyczek. Herman na pewno pozwoli mi skorzystać z wybiegu, kiedy nadejdzie odpowiedni czas. O ile uda mi się go znaleźć. Powodzenia, do zobaczenia, Cayenne. Miło się jeździło. Muszę się pospieszyć, żeby zajrzeć do mojego dobrego przyjaciela, Tarika, młodego. Pa, pa!
Ciekawy koleżka z tego Marka. Podobno przyjaźni się z braćmi Hermana. Super sprawa, prawda? Muszę wrócić do miasta Jorvik i zjeść kolację z dziadkami. Odwiedzamy ich z mamą raz w tygodniu. To taka tradycja. Pożegnaj się z Anne. Miło było spędzić razem trochę czasu i nie ratować przy okazji świata. Musimy to kiedyś powtórzyć. Zanim zapomnę, moja mama prowadzi sklep dla koni i czasami daje mi coś na próbę. To dla ciebie. Ciao! Dostaliśmy taki czapraczek. Sprawdźmy go sobie. Jest taki granatowy, ale piękny, fajny, mi się podoba. Okej, kochani, w takim razie to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie. Dajcie znać, jak Wam się podobała dzisiejsza aktualizacja i tak jak już mówiłam, ile jeździcie. I czy jeździcie w realu. No i co, kochani, do usłyszenia. Pa!